Jeśli tu dotarłeś, to nie przypadek. Anioły stróże przyprowadziły cię do tej wiadomości. Bóg chce ci przypomnieć o czymś, czego czas nie zdołał wymazać. Wszechświat wysłał ciche znaki, abyś kliknął w ten film, ponieważ jest coś, co ma być skierowane do twojego serca. Weź głęboki oddech. Czujesz? To subtelny dotyk obecności boskiej, mówiący: słuchaj sercem. Zanim przejdziesz dalej, powiedz mi w komentarzach, skąd oglądasz teraz, bo gdziekolwiek jesteś, ta wiadomość znajdzie twoją ciszę i przekształci ją w światło. Dziś jest delikatna, niemal niewidoczna energia krążąca wokół ciebie. To tak, jakby jakaś obecność myślała o tobie z daleka. Osoba, która nawet w milczeniu wciąż cię czuje. Możesz nie usłyszeć imienia, nie zobaczyć oczu, ale wszechświat wie. Istnieje niewidzialna więź, która wibruje między wami. Ta więź się nie rozpadła. Ona jedynie zmieniła formę. To jak zamknięte okno, które wciąż wpuszcza światło popołudnia. Ciche, ale żywe. Coś wciąż świeci, nawet z daleka. Może odczułeś ścisk w piersi, wspomnienie, które pojawiło się bez zaproszenia. Może niedawny sen przyniósł głos, spojrzenie, stary gest. To są znaki. Znaki, które wszechświat wykorzystuje, aby dotknąć serca, gdy słowa już nie wystarczają. Anioły stróże pokazują, że w tym momencie jest ktoś, kto o tobie myśli. Nie z obowiązku, ale z synchronizacji. Ta osoba tęskni za czymś, czego nie znalazła w nikim innym, sposobem, w jaki patrzyłeś, nie potrzebując słów, za milczeniem, które dzieliliście, tym, które mówiło wszystko. Jednak jednocześnie w niej panuje zamieszanie. Ta osoba nosi pytania, na które jeszcze nie znalazła odpowiedzi. I może ty też nosisz swoje. Dlaczego wciąż czuję? Dlaczego ta więź się nie rozwiązuje, nawet po tak długim czasie? Dlaczego pośród tylu historii wszechświat nalega, aby przypominać mi o tej osobie? Te pytania nie są słabością. Są echem duszy, która nadal rozpoznaje, co jest prawdziwe. A Bóg w swojej mądrości pozwala, by pewne więzi trwały, ponieważ są uzdrowienia, które mogą się dopełnić tylko wtedy, gdy miłość jest zrozumiana, a nie tylko przeżywana. Dziś plan duchowy mówi o zrozumieniu. O spojrzeniu w głąb siebie i dostrzeganiu, że to, co czujesz, to nie brak, to połączenie. Związek, który przekracza czas i przestrzeń. Coś, co narodziło się z głębokiej wymiany, może prostej w ludzkich oczach, ale gigantyczne w oczach wszechświata. Ta osoba odczuwa ciężar własnych decyzji, jest żal przebrany w codzienne zachowania. Czasami stara się iść dalej, udaje, że to, co się wydarzyło, było tylko fazą, ale kiedy dzień się kończy, a cisza nadchodzi, imię, które echem brzmi w jej wnętrzu, to twoje. I w tej chwili, nawet nie wiedząc, wysyła energię.
Wibrację, która przekracza niewidzialne i dociera do ciebie. Czujesz to jak nagłą tęsknotę, wspomnienie, które pali i uspokaja jednocześnie. To jej dusza wzywa twoją. Może próbowałeś zapomnieć. Starałeś się zająć umysł, zmieniać szlaki, udawać, że czas rozwiąże sprawy. Ale czas nie zatarł tego, co naprawdę miało miejsce. On tylko czeka na właściwy moment, aby serce zrozumiało cel. Celem tego związku jest transformacja. To nauka, która przychodzi, gdy kochamy kogoś, kto nas odzwierciedla. Ta osoba pokazała ci, co jesteś w stanie czuć, ale także to, co musisz uzdrowić. I to samo dotyczy jej. Anioły szepczą, że ta historia się nie skończyła, ponieważ pewne połączenia nie mają kropki końcowej, tylko pauzy. A w trakcie tych pauz wszechświat pracuje w milczeniu, przygotowując serca, dostosowując losy, szlifując to, co wcześniej było zamieszaniem, aby stało się jasnością. Jest coś świętego w ponownym spotkaniu dusz, ale zanim to nastąpi, każda z nich musi odnaleźć się sama. Ty to robisz, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Każda powstrzymana łza, każdy nowy początek, każda próba, by iść naprzód, to było sposób na powiedzenie wszechświatowi: uczę się kochać w lżejszy sposób. I wszechświat usłyszał. Dlatego znaki zaczynają się zbliżać. Zbiegi okoliczności, które nie są zbiegami okoliczności, piosenki, które pojawiają się znikąd, zdania przypominające ci o czymś lub kimś, zapachy powtarzające się liczby, znajome dźwięki. To wszystko jest duchową komunikacją. To anioły mówią ci, nie jesteś sam w tej pamięci. Ta osoba czuje to samo wezwanie, nawet jeśli z tym walczy, bo jest siła większa, która prowadzi drogę. Bóg wie, kiedy jest odpowiedni czas, aby przybliżyć to, co jeszcze ma lekcję do przeżycia, a gdy czas jest Jego, nic nie może tego powstrzymać. To, co czujesz teraz, jest echem starej obietnicy. Obietnicy złożonej między duszami. Kiedy nadejdzie odpowiedni czas, znów się rozpoznamy. A czas się porusza. Przeznaczenie zaczyna skręcać tak, aby zbliżyć, bez pośpiechu, ale z celem. Być może ta osoba nadal musi zrozumieć to, co straciła, lub może musi dojrzeć miłość, którą kiedyś czuła. Twoją rolą nie jest czekać, lecz ufać. Ufać, że wszechświat nigdy nie myli się co do czasu i że wszystko, co jest prawdziwe, znajduje drogę powrotną. Anioły pokazują scenę, dwie dusze idące równoległymi drogami, ale powoli, z każdą zakrętą się zbliżają. One jeszcze się nie widzą, ale już czują obecność jedna drugiej. To tak jakby wiatr szeptał imię, które serce rozpoznaje, nawet z daleka. Dlatego dziś ta wiadomość dociera do ciebie, aby przypomnieć, że prawdziwa miłość się nie gubi, ona się przekształca, a podczas przekształcania uczy. Uczy czekać bez rozpaczy, puścić bez rezygnacji, kochać bez oczekiwań. Tęsknisz za tą osobą? Nie neguj tego. Tęsknota też jest modlitwą.
Gdy serce wspomina z czułością, wszechświat odpowiada znakami. A te znaki są odpowiedzią. Odpowiedzią, że coś jest przywracane, nawet jeśli na razie widzisz tylko ciszę. Lecz pamiętaj, cisza to też słowo. To język, którym Bóg posługuje się, gdy jeszcze nie czas, aby ujawniać wszystko. Więc posłuchaj. Posłuchaj, co milczenie próbuje ci powiedzieć. Nie każda nieobecność to opuszczenie. Czasem to przygotowanie. A jeśli w tym momencie czujesz tęsknotę, proś Boga, aby zamienił tę tęsknotę w światło, aby cię nie przywiązywała, lecz wznosiła, bo miłość, gdy jest prawdziwa, nie zniewala, uczy latać, nawet gdy jeszcze nie jest czas na lądowanie. Wszystko, co przeżyłeś z tą osobą, miało sens i wszystko, co jeszcze przeżyjesz, również będzie miało. Nie tak jak wcześniej, ale w nowy, bardziej dojrzały, spokojny sposób. To, co jest prawdziwe, nigdy nie wraca takie same. Wraca lepsze, bardziej świadome, bardziej boskie. Weź teraz głęboki oddech. Poczuj obecność swoich aniołów. Otaczają cię, przyjmują, chronią. Wiedzą, że twoje serce już wystarczająco płakało. I dlatego przygotowują następną fazę. Fazę jasności wewnętrznych i zewnętrznych spotkań. Nic nie poszło na marne. Ani spotkanie, ani rozstanie, ani milczenie. Wszystko jest częścią jednego celu – obudzić cię. I tak przebudzenie boli, ale także wyzwala. Jesteś wzywany, aby dorastać w miłości, a nie poza nią. Aby rozpoznać wartość tego, co czujesz, nie gubiąc się w tym, czego brakuje. Pytanie do refleksji i komentarza. Czy wierzysz, że wszechświat przewiduje spotkania, gdy serca są gotowe? Jest cień, który wisi między wami. Milczenie. To milczenie, które głośno mówi, nawet bez wydawania dźwięku. Czujesz głęboko w sobie, że coś zostało zawieszone. Niedokończona rozmowa. Spojrzenie, które chciało powiedzieć zostań, ale wybrało chowanie się za lękiem. Tak, strach. Bo oddalenie nie zawsze oznacza odrzucenie. Czasem to obrona. Ta osoba nie oddaliła się z obojętności, ale z zamieszania. W niej tkwi stary strach. Strach przed tym, jak poradzić sobie z czymś tak prawdziwym. A kiedy serce napotyka to, co je wyzwania, próbuje uciec. Ale wszechświat nie pozwala uciekać od tego, co jest przeznaczeniem. To, co dzisiaj jest ciężarem, to ta odległość przebrana w ochronę. Czujesz tęsknotę, ale starasz się tego nie okazywać. Ta osoba czuje się winna, ale stara się to ukryć. A efektem jest ta pustka, którą oboje czujecie, jakby brakowało powietrza, ale nie wiedzieli dlaczego. Czy zauważyłeś, jak milczenie również jest odpowiedzią? Odkrywa to, co słowa próbują ukryć, a w waszym przypadku milczenie ukazuje strach przed wrażliwością, strach przed zbytnim odczuwaniem, przed zatraceniem się w czymś, co nie mieści się w rozumie. Anioły pokazują tę scenę, dwie dusze próbujące udawać, że nie czują, ale wszechświat otacza je znakami, aż poddadzą się prawdzie. To jak próba ukrycia słońca dłońmi jest niemożliwe. Prędzej czy później światło znajdzie szczelinę.
Ta osoba jest w konflikcie między dumą a tęsknotą, między ucieczką a pragnieniem powrotu. Myśli, a co jeśli się zbliżę i wszystko okaże się inne? Ale boi się też, a co jeśli wrócę i stracę to, co jeszcze zostało? I tak stoi, zatrzymana między pragnieniem a strachem. Czy ty też to czułeś, nieprawdaż? Ciężar pragnienia czegoś, ale nie wiedząc, czy druga osoba też tego chce. Strach przed natarczywością i wydawaniem się słabym lub przed puścić i całkowitą utratą. To w tym limbo miłość dojrzewa. Bo miłość to nie tylko zbliżenie, to nauka. I wszechświat uczy oboje, ciebie ufać, tę osobę rozpoznawać. A gdy oboje zrozumiecie swoje lekcje, drogi znów się skrzyżują. Nie przez przypadek, lecz przez zbieżność. Oddalenie nie jest karą, to boska przerwa. To czas, który Bóg wykorzystuje do przywrócenia równowagi tam, gdzie była zaburzona. Bo jeśli coś wymaga uzdrowienia, prawdziwa miłość czeka. A ta czekanie nie jest puste, jest święte. Są dni, kiedy budzisz się z poczuciem braku i serce boli, ale są też inne dni, kiedy czujesz spokój, mimo braku wieści. To znak, że wszechświat pracuje. Energia między wami oscyluje w miarę postępu nauki i w tym procesie oboje są kształtowani przez wiarę. Ta osoba jest prowadzona do wewnętrznego spojrzenia, do rozpoznania błędów, do zrozumienia, co zostało wypuszczone. A ty jesteś wzywany do zaufania sobie, do nieszukania odpowiedzi na zewnątrz, lecz wewnątrz, bo ponieważ odpowiedź na tę ciszę tkwi w twoim sercu. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś się oddala z powodu strachu, a nie braku miłości? Jeśli tak, wiedz, zrozumiałeś duszę tej historii. Wszechświat nie łączy ludzi bez powodu. Każde spotkanie jest lustrem. A odbicie, które widziałeś w tej osobie, to odbicie twojego własnego przebudzenia. Nauczyłeś się o oddaniu, ale teraz uczysz się o granicach. Uczysz się, że miłość nie potrzebuje nalegania, aby istnieć. Po prostu jest. Konflikt dobiega końca. Nawet jeśli cisza wciąż istnieje, coś się zmienia. Wibracja tej więzi się podnosi. To, co wcześniej było strachem, zaczyna rozpuszczać się w tęsknocie. A tęsknota, gdy jest czysta, otwiera drogi. Nadchodzi nowa energia. Anioły stróże przygotowują grunt, pokazują równowagę, przebaczenie, spotkanie, niekoniecznie fizyczne, ale energetyczne, zbliżenie dusz. I kiedy to się wydarzy, zrozumiesz, żadna odległość nie była stratą, była przygotowaniem. Cisza zaczyna się rozpływać. Niedopowiedziane słowa zaczynają echem rozbrzmiewać w niewidzialnym. Wszechświat zaczyna poruszać niewidzialne nici przeznaczenia i coś ci mówi, że nadchodzi objawienie, bo to, co ma się wydarzyć jeszcze na tym etapie, pokaże, że Bóg nigdy nie zapomina o tym, co sam pobłogosławił. Stróż jest bliski zapalenia sygnału, który zmienia wszystko. Cisza zaczyna się otwierać jak świt. Powoli, bez pośpiechu, ale z celem. Wszechświat porusza linie, których nie widzisz, a anioły stróże szeptają.
Nic się nie zgubiło, po prostu jest przygotowywane. Coś się zmienia w powietrzu. Czujesz to? To jakby serce się na nowo ustawiało, jakby stara energia na nowo się budziła. Ta osoba czuje, myśli o tobie więcej niż przyznaje. Stara się uciec, ale nie może, bo miłość się nie rozpływa, po prostu się transformuje. W ciągu ostatnich dni być może czułeś tę obecność, tęsknotę bez powodu, nagły dreszcz, sen. Nic z tego nie jest przypadkiem. To są znaki. Bóg porusza niewidzialne. Jest nić światła łącząca was. Nawet w odległości wibruje. A gdy jedno serce pamięta, drugie czuje. Ta osoba powraca do wspomnień, przegląda wybory. Teraz dostrzega wartość tego, co przeżyliście. To, co wcześniej wydawało się chaosem, dziś jest tęsknotą. I ta tęsknota zaczyna leczyć strach. Strażnik pokazuje prawdę. Bóg przygotowuje nowy cykl. Czas, w którym to, co prawdziwe, powróci w spokoju. Bez pośpiechu, bez presji, z dojrzałością i wiarą. Wszystko, co przeżyłeś, było przygotowaniem. Nic nie było stratą, to była lekcja. Wierzysz, że cisza także mówi. Czasami to w niej Bóg krzyczy najgłośniej. Mówi w wietrze, w wspomnieniach, w znakach, które upierają się, by cię znaleźć. A dziś mówi: nie rezygnuj z miłości, troszczę się o to, co należy do ciebie. Oddech. Poczuj pokój, który teraz nadchodzi. Wszystko, co prawdziwe, odnajduje drogę powrotną, bo Bóg jest mistrzem właściwych spotkań. Teraz pozwól sercu odpocząć. To, co twoje, wszechświat już rozpoznał. Prawdziwa miłość nie gaśnie, tylko zmienia formę. Życie jest pełne cykli. Niektórzy się oddalają, by zrozumieć, inni wracają, by rozkwitnąć. Ta historia wciąż ma blask. Nie jak dawniej, ale w sposób bardziej dojrzały, spokojniejszy, bardziej boski. Jesteś niezastąpiony. W tobie jest światło, które czas nie gasi. I to światło ta osoba zaczyna znów dostrzegać. Nie wątp w siłę tego, co wibruje w prawdzie. Prawdziwa miłość jest cicha, ale trwa. Jest spokojna, ale głęboka. Jest niewidoczna, ale wieczna. Zaufaj. Nic się nie skończyło. Wszystko zmienia formę. Bóg szlifuje serca. Anioły mówią o nowym początku. Nie o powrocie do przeszłości, ale o przyniesieniu uzdrowionej przeszłości do nowego czasu. Cisza staje się odpowiedzią. Nieobecność spotkaniem, ból zrozumieniem, a miłość narośnie w wierze i lekkości. Żadna odległość nie gasi tego, co prawdziwe. Byłeś przygotowany, by przeżywać coś pięknego, coś, co pochodzi z duchowości. A więc puść strach, oddaj i obserwuj. To, co prawdziwe, znajdzie cię. Ta wiadomość trafia do twojego serca? Może przyszedłeś, aby przypomnieć sobie, wciąż jest nadzieja. Strażnik szepcze, nie bój się czasu, czas jest pędzlem Boga. Jeśli ta wiadomość cię dotknęła, weź oddech i schowaj jedno słowo w sobie. Kiedy jeszcze przemówiło do twojej duszy? Napisz w komentarzach.
Każdy komentarz to modlitwa, którą wszechświat słyszy. Jeśli to miało sens, zostaw łapkę w górę. To sposób na powiedzenie wierzę w miłość. A jeśli poczujesz w sercu, podziel się tym z kimś, kto potrzebuje to usłyszeć. Możesz być znakiem, który anioły wykorzystują, aby dotrzeć do innej duszy. Jeśli chcesz nadal otrzymywać takie wiadomości, zapisz się i włącz dzwoneczek. Tutaj każdy film to modlitwa, każde słowo to ziarno. Przyszedłeś tutaj, ponieważ anioły cię prowadziły. Wiedziały, że twoje serce potrzebuje przypomnienia. Jesteś ukochany, chroniony i dostrzegany przez Boga. Podróż się nie skończyła. Bóg wciąż pisze twoją historię z troską. Strona po stronie. Cisza po ciszy. Zanim odejdziesz, skomentuj, które słowo z tej wiadomości najbardziej do ciebie przemówiło. I pamiętaj, jeśli miało to sens, zostaw łapkę w górę, podziel się i zapisz się. Bo kto rozsiewa światło, otrzymuje podwójnie. A gdy nadejdzie cisza, uśmiechnij się, to w niej Bóg pracuje dla ciebie.